W wielkanocny poniedziałek, przejeżdżając przez Mydlniki koło cmentarza, zobaczyliśmy koziołka, który uwięził się, pewnie wchodząc przez bramę od strony ulicy Balickiej na cmentarz. Drugi jego kolega był po drugiej stronie, on nie mógł się wydostać. Ludzie już wezwali przez Straż Miejską firmę, która się zajmuje właśnie odłowem dzikich zwierząt i pomocą. Jednak nie czekając na przyjazd, udało się z-, otworzyć jeden z paneli ogrodzeniowych, przez co koziołek mógł wrócić na stronę niezabudowaną, nie przeskak-, przeskakując przez ruchliwą ulicę, która była bardzo e, uczęszczana przez samochody akurat w tym dniu. Cieszymy się, że mogliśmy pomóc zarówno koziołkowi i ekipa od dzikich zwierząt nie musiała przyjeżdżać.